Siema, siema, egzotyczna działka z tej strony. E, chciałem wam pokazać stan mojego Walipini, mikro Walipini e, z końca stycznia. E, jak to wszystko wygląda. <clears throat> Tu musiałem taki pręt wstawić. A z tego względu, że wiadomo, woda się zbierała, robił się balon, wszystko opadało na dół, nie? Ale e, trochę ta konstrukcja teraz opadła w tą stronę, z tego względu, że tutaj zostawiłem trochę ziemi, ta ziemia zaczęła się osuwać, tam na folię, zaczęło to pracować, wiadomo, nie? Ale to jest takie moje pierwsze Walipini. E, ono jest do przebudowy, e, może do ulepszenia, zobaczymy, jak to w przyszłości będzie wyglądać. E, wszystko się zobaczy, nie? Ale najważniejsza rzecz, bo to jest eksperyment taki, nie? E, na luzie traktuję to. E, najważniejsze jest, co się dzieje w środku i chciałem wam właśnie pokazać, jak wygląda wszystko w środku. E, no i tak, jak to wygląda? E, tutaj odsłoniłem wszystko. E, strasznie prymitywnie to zrobiłem, ponieważ na szybko. E, lato się kończyło, a potrzebowałem schronienia dla e, trochę roślin, nie? No i patrzcie, tutaj mamy alokazję. Alokazja hmm, Borneo Giant, nie? Ona jest bardzo duża, nie? Tutaj na, na filmie tego nie widać, ale okej. <clears throat> Okay. Zacznę od kogo? Od czego? Od Maurelli. Patrzcie, Maurelli, bo sprawdzałem wcześniej. Maurelli jest nienaruszone. Trochę ziemi mu tam spadło tutaj w tą rozetę, ale to nic. Praktycznie przetrwało bezproblemowo. Perfekto. Ok. Papaje? Wiadomo, <laughs> zero, nie? Tam marakuje miałem. Nie marakuje, tylko granadille. Granadille dostały, ale marakuje przetrwały. Tutaj część zabrałem. Jedna została, widzicie? Tu, tu, tu jest za alokazją. O, marakuja. Także pieniek jest. Liście zrzuciła, ale jest git. Ok. Co dalej? Alokazję zostawię na sam koniec i omówię ją. Tutaj mam jeszcze jeden Maurelli. On był, było minus osiem, w altanie dostał, ale on jest cały. Ja go przeniosłem jakoś miesiąc temu. Jest z nim ok. Sprawdzałem. Tu jest ten Maurelli. Widać resztki mszyc, one są martwe. No i stożek wzrostu, wszystko jest ok. Jest bardzo wilgotno tutaj. To jest plus i minus, nie? Z tego względu, że nie trzeba, nie trzeba podlewać, a w, w gruncie, w doniczkach E, mają, o, to jest tofel. E, mają e, rośliny wilgotno, nie? Sobie pobierają. No i tak. Mm. No i dobra. No i tutaj co ja tutaj miałem? Czyli Maurelli, papaje. Papaje poszły, wiadomo. E, granadille i marakuje zostały. No i mm, co? I alokazja Borneo Giant. No i właśnie, co z tą alokazją? Dlaczego ona tak wygląda? Było minus osiem przez parę dni. E, jest taka wysokość, e, czyli to jest, no nie wiem, do kolana ten daszek sięga, nie? Tam e, ta głębokość tego dołu to jest ponad dwa metry, nie? Tutaj i tak za wysoko, bardzo wysoko dałem rośliny, mogłem niżej. I właśnie z tego względu, że alokazja była za wysoko, ona miała tutaj liście pod sam czubek. I dlatego kiedy było, kiedy było minus osiem, te liście poszły. Później się skapnąłem, <laughs> że mogłem po prostu niżej, nie? Ale już mi się nie chciało. Wiedziałem, że liście pójdą od mrozu. No ale dobra. Najważniejszy jest pień. Pień, pień sprawdzałem. Jest wszystko, wszystko gitarowo, elegancko, nie? Zobaczcie sobie. Tutaj resztka liścia, która została z alokazji, ale jest, jestem zadowolony. Po prostu Walipini jak na razie zdaje egzamin. Raz tylko wietrzyłem, wyobraźcie sobie, raz tylko wietrzyłem mm, przez, przez tą całą zimę, nie? No i moim zdaniem jest super. Nie? Tutaj oczywiście ta ziemia się wali na bok. Ja ją y, odgarnę swego czasu y, następnym razem jak będę. No i y, no i co? Coś tutaj zmodernizuję, nie? Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Ale w każdym razie powiem wam tak, wnioski. <laughs> Zobaczę, jak tam luty jeszcze będzie, nie? Ale wios- wnioski są takie, że Walipini, jeśli chodzi o przechowywanie alokazji i maureli, jak na razie minus osiem, może minus dziesięć, bo woda w mauzerze mi na działce zamarzła całkowicie, na kamień, bo tyle taka grubość lodu, także minus dziesięć na pewno też było, może parę dni, bo mieszkam w terenie podgórskim, więc Walipini zdaje egzamin, jeśli chodzi o maureli i alokazję, a także marakuje. Także myślę, że już co niektórym osobom dam pewne tutaj informacje do przemyśleń i jeśli mają taką potrzebę wybudować sobie, wybudować, <laughs> nieźle to brzmi, nie? Wykopać, wykopać, ale Walipini skonstruować, no to myślę, że będzie to jakaś zachęta, nie? Ok, jeszcze raz tutaj przylecę kamerą. O, zobaczcie sobie. Maurelli perfecto, alokazja, no i drugi Maurelli. On tutaj zostanie do wiosny, także jest, jest ok. No myślę, że, że będzie dobrze. Tak to wygląda. Wysokość do kolan. Jak będziecie chcieli jakąś aktualizację, to piszcie w komentarzach.